Siemaneczko widzowie, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Robloxa, który powrócił po 9 miesiącach na kanał i ze mną jest Maciek.
Siema.
I dzisiaj sobie zagramy w Among Us w Robloxie.
O, jeden impostor.
No. A w ogóle Maciek, to co tam u ciebie?
A nic. Pewnie ty jesteś impostorem, co?
Nie, ja nie jestem.
Jesteś, ale dobra.
Skąd wiesz niby?
No ty zawsze masz takiego farta, że ty jesteś, co nie?
No i co z tego?
O.
Ale nie jestem.
Udajesz, że robisz zadanie, tak?
Nie, ja zrobię zadania cały czas.
Wiedziałem!
Ez.
Czemu mnie zabiłeś?
Bo impostor tak robi.
No nie wiem. Udawał, że robi zadania, co nie?
Tylko masz im nie pisać. A i tak.
Nie mam jak.
Zresztą ciekaw, na kogo teraz zagłosują. Nie no, Maciek, sorry, już nie będę.
Ja wiedziałem, że ty jesteś.
Ale skąd niby?
Wiedziałem, że ty udajesz... Bo chłopie, wiedziałem, że ty udajesz zadania, bo takiego zadania ja nie miałem. Bo każdy ma takie same zadanie, chłopie. Wiedziałem, że udajesz, nie?
No i nie wiadomo, na kogo teraz zagłosują.
Dla ciebie.
Nawet nie mają dowodów.
Mają dowód, widziałem czerwonego, był blisko mnie. Więc...
<laughs> Fioletowy cały czas się pyta na czacie i nawet ten szary mu nie odpisuje.
Masz deda. Masz deda, Karol. Odpadasz.
Nikt nie widział.
Ale ja widziałem.
No dobra, ale ty nie żyjesz, więc nie możesz mnie zgłosić.
Zgłaszam cię.
Nie możesz!
Bo czyżby Karol już przegrał? Kurde!
Przegłosowano na... A nie, po prostu był remis. Nie no, widzowie, to był po prostu taki żarcik.
Chłopie!
Miałem to zrobić inaczej, widzowie, żeby on nie wiedział, żeby on się dowiedział dopiero pod koniec. Dobra, może następnym razem tak będzie. O ile będę impostorem.
Ej, mogę ci podpowiedzieć, dobra?
No.
Różowy sam jest w elektryku. Wróć się. W elektryku sam. Żółty plecy, plecy, nie zabijaj go. Plecy masz żółty. Czekaj, podpowiem ci. Nikogo nie ma, możesz go dziabnąć. Różowego. O, dziabnąłeś go, dobra.
On już nie żyje.
Masz go! A nie, bo ty masz jeszcze tego.
Ale ja nie mogę killać. Muszę czekać.
No.
O, jestem ciekaw, kogo podejrzewa, oby tylko się nie domyślił. Podejrzewam, że chyba na kamerach widział.
Ja też.
Ale ty jesteś duchem, więc widzisz wszystko.
On chyba to na kamerach widziałem, nie? Bo ktoś był w security. Więc... Dawaj na czerwonego, dobra? Żeby ci nie przeszkadzał, nie?
Dobra. 9 miesięcy temu nagrałem ostatni odcinek z Robloxa.
No, git. On nie był impostorem, chłopaki. Impostor jest tylko jeden, a to jest biały.
Oni cię nie słyszą, ale okej. To ile... A ile rund, Maciek, zagramy?
A nie wiem. A jak coś, to czerwony i różowy idą razem, nie? I tylko oni zostali. Oni chodzą razem, więc... Ty, ale wystarczy, że jednego zabijesz i wystarczy. Czerwony jest w elektryku. No zabij go. Zabij tego różowego. I wygrałeś. GG.
Haha! Wygrałem!
GG.
No dzięki. <laughs> Jeszcze gościu mi napisał to na czacie.
No tak, no nic takiego.
Może sobie zmienię kolor.
To zmień sobie kolor.
Dałem sobie pomarańczowy.
Mhm.
Ty jesteś zielony, okej.
Ej, no zmień. No.
To ile rund nagramy?
Nie wiem, ile będziesz chciał.
Okej, bo teraz zaczęliśmy drugą.
Wiem. Dobra. Znowu jesteś impo. Uciekaj się.
Nie, teraz serio nie jestem.
Nie jesteś, bo udawałeś, że zadanie robisz. Bo ja tego zadania nie miałem.
To zadanie serio jest.
Nie, udawałeś. Dobra, weź.
Nie.
Weź, pieprzysz farmazony jak nie wiem kto, nie?
Nie.
Kurde. Weź ode mnie odejdź.
Ale ja nie jestem impostorem.
Weź, weź odejdź ode mnie, typie.
Na odcinku.
Boję się ciebie po tym, co mi zrobiłeś.
No nie chciałem, to było jednorazowo.
Tak, jednorazowo. No na pewno.
No. To był ostatni raz.
Siema, Darwin. W ogóle stoisz naprzeciwko mnie.
No.
Dobra, ja głosuję na ciebie od razu.
Ale ja nie jestem impostorem!
No, trudno, odpadasz i tyle.
Ale ja nie jestem.
To odpadasz, tak, ja pieprzę.
Tak, to ja zagłosowałem na ciebie.
No to głosuj. I tak odpadniesz.
Nie, nikt nie ma dowodów. No!
<laughs> S-win, S-win, S-win. Aha. Ja.
Nie.
Nie wierzę w ciebie, nie?
No debile.
Ktoś tutaj jest impostorem. Śledź ich, dobra?
Dobra. Dobra. Czemu różowy cię cały czas goni?
No i czerwony, ale jak różowy mnie zabije, to...
Jest
O, czerwony impo.
tylko jeden impostor.
Wiem. Czerwony jest impo, bo mnie goni.
Szkoda, Maciek, że nie masz prawdziwego Among Us. Nie, nie goni cię już. A gdzie czerwony zniknął?
Zobacz.
Kamery.
Ja nie wiem, gdzie ten czerwony jest. Ale różowy mnie goni, ja klikam guzik. Nie ma go.
Ale nie masz dowodów.
Bo różowy mnie goni.
To pisz na czacie.
On chciał mnie już zabić.
No to potem to się na pewno wydaje podejrzane, co nie?
No chłopie, kurde, nagle on nie zauważy i ten i no, nie, on jest podejrzany, nie? On już przegrał. Nie, pewnie ten kremowy jestem. Albo czerwony. Ja
<laughs> Maciek, zgłosiłeś niewinnego.
wiem.
Znowu. No właśnie.
A może to ja jestem? Dobra, trzeba kogoś tutaj ujebać, kurwa.
Jesteś impostorem.
Czerwony jest impo. Kurde, on mnie goni. Czerwony to impostor. Patrz na...
Spokojnie, ja to wszystko...
<laughs> Patrz, jak się z nim mogę bawić śmiesznie.
Ja pierdoza.
<laughs> O, uciekł. Nagrałeś to?
Tak!
Ale wrzucisz to, co nie?
Tak, to był najlepszy moment z mojego odcinka.
Coś się zepsuło. Nie wiem gdzie.
Ja wiem. Ale tam nie Nie, znowu ten czerwony chce się bawić w kotkę i myszkę.
<laughs> Spokojnie, Maciek.
<laughs> Ja wiem, on wygrał.
Mówiłem! Miałeś rację.
Mówiłem, że to się... Ja pierdolę. To był chyba najlepszy moment tego odcinek.
Nagrałem, spokojnie. No.
Najlepszy moment tego odcinka to był chyba.
No dokładnie. +1.
Jak się z nim bawiłem w kotkę i myszkę.
No.
Ej, Karol, weź zmień kolor, dobra? Bo ja muszę mieć pomarańczowy.
A czemu ty?
No bo ja mam takie coś.
No teraz to już nie zdążyłem, więc w następnej rundzie.
<laughs> Lecimy. Chodź, porobimy zadanka, dobra? Chodź, porobimy tutaj zadanko.
No to...
Jesteś impostorem, dzięki.
Nie jestem.
No to czemu mnie gonisz?
A nie, nie, sorry, sorry.
No jesteś impostor, co nie?
Nie. Jakbym był impostorem, to bym nie stał w monitoringu, proste.
Tak. No ale impostor też może patrzeć na kamery.
No wiem.
Ile tu ludzi, ja sole, zaraz kogoś trzeba dziabnąć.
Czyli ty jesteś.
Skąd wiesz?
Bo powiedziałeś, że trzeba kogoś dziabnąć.
No trzeba kogoś dziabnąć, jebać. Dobra, no. Ja stanę tutaj wokół. Oho! Zamknęli mnie w kafeterii. Klikam guzik.
A wiesz chociaż kto to był?
Różowy podejrzewany jest.
To pisz na czacie.
Nie, nie piszę, bo znowu potem jak różowy nie będzie, to potem na mnie zagłosują.
Ale potem jeszcze cię wyrzucą ciebie.
No właśnie.
Jeśli im nie napiszesz.
Dawaj różowego. Dawaj różowego. Różowego zagłosuj.
Dobra.
Już?
Tak. Jeszcze on nie zagłosował.
W ogóle dzisiaj pierwszy dzień szkoły, co nie? No. Ja nie wiem po co.
No, dziś 1 września.
No.
W trakcie przygotowania do zabiegu bronchoskopii
No i różowy nie odpada. Kurde, kurde, kurde.
Remis.
Mówiłem, to jest pink.
na
Nienawidzę.
Dobra, trzeba. Idę za niebieskim, idę do admina.
Takiego admina.
No to jest admin.
Kto?
A to kliknij taba, kliknij taba. I zobacz, że wszystkie te pomieszczenia mają swoją nazwę.
No widzę.
Te pomieszczenie się nazywa admin.
No wiem.
Jestem w storgu. Storg. Idę teraz. Idę do security teraz.
Okej.
Tego masażu.
Ja tam cały czas jestem.
Kill. Ale go zabiję.
Ta.
Nie, bo
<laughs> Uchwyciło się.
Aha.
ja mam chyba tam, zaraz zobacz. Nie, to nie to pudełko.
O co tym razem chodzi? Ej, jesteś?
Niebieski albo różowy. Dawaj na różowy.
Wszędzie jest w większości.
Dawaj na niebieskiego teraz. Dawaj teraz na niebieskiego, chłopie.
Nowym Opoli Lichtańskiej, lub
Okej.
Wszyscy głosują. Teraz niebieski nie zagłosował.
I jeszcze zwala na White'a. Znaczy się na białego.
Za prawidłową spółgłoskę zapłacimy 400 zł.
No głosuj. Chłopie, jak wiesz, że to White, to nie, to on nie głosuje, nie?
T jak Tadeusz.
O,
Płacimy.
Nie.
i remis jest. Ty.
Na ciebie, wiesz, że na ciebie były dwa głosy?
Piotr kręci. Tak jest. Dobrze, konkretnie.
Wiem.
Piotrek zakręcił.
No i dobrze, żeby dwa głosy podejrzewają mnie. A o to przecież mi nie chodzi.
200. Poproszę E jak Łucja. Nie ma. Łukaszu.
Co ty mnie gonisz? Zostaw mnie.
Idę do monitoringu, chłopie.
Okej.
Pierwszą literę swojego imienia wywołał Piotr. A jaką zaproponujesz ty? To ja może poproszę W jak Proszę bardzo.
Sypło się coś tam. Idę to naprawić.
Jest.
Okej.
O, zostawmy głoskę.
W adminie
Zostało ci 50 zł.
i no i naprawię się
Samogłoska A. Nie ma samogłoski A.
Naprawić się.
Kasia ma 2700 zł. No to 400 zł zrobiłoby tak z trójką z przodu.
Dobra, naprawię tutaj. 6, 8, 7, 2, 9, 6, 8, 2,
J jak Janina.
Proszę.
9, Naprawione.
Nie. Jeszcze nie teraz. Piotr.
Niebieski mnie goni. Dobra, jednak nie. Wchodzę do wentów. Weszłem do wentów. Jak coś. O, szary jest. O, szary jest.
Piotrze.
Dobra, zobaczymy, kogo podejrzewa.
Pięknie, że przeskoczyło. 500 zł. M jak Marian.
Ale czemu ten impostor nikogo nie zabija?
Nie ma. Łukasz.
Co? Takie trochę dziwne.
No.
Może, no bo to jestem ja jednak.
No bo pewnie ten impostor się boi, że ktoś go przyłapie.
Masz okulary? Jeszcze.
No właśnie. Ja nie wiem, kto tym impostorem jest. Powiem ci. Ja głosuję na niebieskiego.
Masz w tej chwili nie masz głosu. Zgaduję hasła, ni stąd, ni zowąd.
Ja na białego, bo on napisał.
Brawo.
No! Znowu remis, cholera jasna!
Chciałbyś, Maciek, coś do widzów teraz powiedzieć?
Tak, że niech ta gra się w końcu zakończy, bo ciągle remisy są i nikt nie wylatuje.
Nagle wszystko, oświecenie i pięknie.
No właśnie, widzowie.
A
Przez ciebie ni stąd, ni zowąd wygrałeś 650 zł, a
impostor nikogo nie zabija.
No dokładnie.
was zachęcam do wzięcia udziału.
Dobra, weź Karol mnie zabij już.
Jeśli macie oczywiście ochotę, jeszcze czekam czas.
Ale ja nie jestem.
Tak. Nie widzę sprzeciwu do wzięcia udziału w rundzie czwartej,
Tak.
No nie, ja nie jestem.
która właśnie teraz na naszą antenie. Moi drodzy, kategoria hasła w tej rundzie to historia Francji. Dwa przecinki, może wam 1000 zł do wygrania. A dwa, zaczynamy.
I co, nie ma?
Goni mnie. Nie, nie goni.
Tak, szybciutko, pięknie, Łukasz.
Wolność, równość, braterstwo.
Nie, to security.
Tak jest!
Albo dobra.
Sprawdzę, co ciekawego jest przy administracji.
No coś wspaniałego. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze to skojarzyłeś.
A może ten impostor po prostu nie zabija,
1000 zł. Z przeciągłym nie.
bo nie wie, jak zabijać. Po prostu nie ogarnia gry.
Chciałem tak zawsze. No tak, ale w kolejnej rundzie kręcimy kołem,
No.
O, w reaktorze coś się...
więc przyciski do aktywne. Zapraszam Państwa gorąco.
To ja tam przywrócić w reaktorze coś.
Runda Runda
Impostor to uszkodził, bo tylko impostor może uszkadzać.
No co tam u Piotra słychać, czas zapytać, co?
No na pewno bym do ciebie za młodych czasów przychodził na korepetycje.
No, z przyjemnością bym pomógł, bo daje mi to dużą satysfakcję.
Różowy to impostor.
Skąd wiesz?
Obiekt, wiesz?
Ciężko.
No bo on stoi przy tym reaktorze i po prostu kombinuje na tabie, tak, co zrobić.
Ale wszystko będzie chyba jasne, jak powiesz jeszcze
Aha.
Głoś!
uczysz.
Jestem nauczycielem matematyki.
O właśnie.
Jeśli mogę, od razu w tym miejscu bym pozdrowił.
Kliknij guzik.
Czyli tak, pozdrawiam rodzinę, znajomych, całą społeczność szkoły podstawowej w
Ale przecież to ty chciałeś zgłosić impostora.
No ale kliknij guzik, bo ja nie mogę.
Chrząstach klasy szóstą A wszystkich.
No to bo to musisz czekać chwilę.
Dziękujemy. 100 tysięcy złotych wpada.
O nie, to jest fioletowy. Nie, jednak fioletowy, sorry, fioletowy tutaj jest, tak.
No. Musisz odróżniać, że fioletowy to fioletowy, a różowy to różowy.
Ale odróżniam, tylko myślałem, że różowy tutaj stoi, co nie? I że z fioletowym, tak?
No.
Myślałem, że to różowy, tak? A to był patrz.
No.
Po prostu. Myślałem, że to różowy jest.
A szary stoi sobie, kurde, dziwnie.
Mówiłem, że to różowy jest impostorem, co nie? Ale się pomyliłem i impostorem jest fioletowy.
No.
Prawie wróciłeś do punktu,
Kliknij guzik, możesz kliknąć się.
Nie, bo wtedy zgłoszą mnie.
z którego startowałeś. Szkoda, że tak mocno, ale 300 zł.
No kliknij.
A co mam napisać na czacie?
Na dobry początek spróbujmy
No kliknij guzik.
No dobra, ale co mam napisać?
Jest.
No nic, kliknij guzik.
Gramy.
To ty kliknij.
Ja nie mogę. O!
O!
Niebieski padł, różowy, znaczy fioletowy, fioletowy, sorry, fioletowy. Fioletowego zgłoś.
Wystarczy.
Fioletowy.
Monika, takie?
Teraz poproszę o P jak Piotr.
Purple. Fioletowy to jest! Bo chłop zabił niebieskiego, a potem zgłosił ciało.
No to właśnie napisałem.
Chłop zabił niebieskiego, a potem zgłosił ciało. Czyli to będzie fioletowy. Nie szary, tylko fioletowy.
A tym razem, ale drugi idealny, aby nie czarny,
No może Karol.
Nie, ja nie jestem.
zielony albo złoty.
Ja nikogo nie kropnąłem, ja.
Świetny strzał, jeszcze lepiej. 3000 zł.
O!
S win, S win, S win. Co? Karol, ty jesteś impostorem.
Nie, ja nie jestem.
Tak. Szary jest impostorem, uciekamy od niego. Ale pewnie ty jesteś impostorem.
No właśnie. Nie, ja nie jestem.
Zabij mnie.
Nie mogę.
Zabij mnie.
Ale ja nie mogę.
Myślę, że warto zaryzykować. Proszę o spółgłoskę. Proszę o spółgłoskę.
Nie, ja idę kliknąć znowu guzik.
Doskonale. I teraz proszę, chwytaj 500 za czuprynę i
Czemu?
No bo zgłosić szarego, tak, bo on tylko dostał. A ty mówisz, że nie jesteś, no to chyba zaufam ci. Zamknął nas. Ale ty byłeś impostorem.
świetny początek.
Nie wiesz, no ale to jest nie fair. Bo ja impostorem być nie mogę, nie? A ty już byłeś dwa razy z rzędu. Ej, na trzy gry.
No.
To jest już nie fair. Weź zmień kolor na inny.
Może niepotrzebnie.
Dobra. O, czerwony! Mój ulubiony kolor.
Było blisko, prawda? No nie, no to
Ja jestem czerwony, jakby co.
Okej.
Ale to było bekowe, jak ja kurde ukrywałem, że jestem impostorem. Nikt się nie domyślił. Nawet ty.
Znowu mam pecha.
No. Ostatnio też miałeś.
550.
Znowu mam pecha, nie mogę być tym walonym impostorem.
Proszę.
Nie wiem, od czego to zależy. Pewnie znowu ty jesteś, no weź już.
Nie, nie jestem. Teraz serio nie jestem.
Nie jesteś, znowu jesteś, chłopie.
Przecież robię zadania. Jakbym nie robił zadań, to bym był.
Pewnie udajesz.
Nie, serio. Na odcinku ci udowodnię.
Najbardziej
Spoko, zobaczymy. Szary zabił na moich oczach typa. Szary zabił.
Zgłaszaj to!
Kliknij guzik. Ja przed nim uciekam. Kliknij guzik. No nie, kliknij guzik. Ja przed nim uciekam.
Idę! Szybko, szybko, szybko!
Albo zgłoś ciało. Zgłoś ciało. Szary. Szary.
Jaką?
Kogo zabił?
Chodź Grey. Grey. Szary zabił tego białego.
I masz samogłoskę E.
Napisałem już.
Europejską.
I jeszcze jedną samogłoskę I jak Iwona.
No dawać szarego. Czekaj.
Bardzo dobrze. 3400 zł.
Grey. Czekaj, muszę jeszcze raz napisać.
Zakręcę jeszcze.
Ale proszę.
Autokaretka ci poprawiła.
Grey.
No i dobra.
Do 3400 zł bardzo ładnie pasowałaby kwota pod tytułem 1000 zł.
Już po tobie, szary.
W jak Witold.
Ależ tak.
No ja pierdolę.
No jak to na ciebie przegłosowano? Na ciebie też głosowali.
Zakręcę jeszcze.
Jak to ty, jak ty przecież jesteś niewinny.
A ja widzę, on mnie goni. On będzie gonił.
Dobra, to teraz uważamy na szarego.
Proszę.
A ile jest impostorów w ogóle?
Uwaga, on...
Już zostawiam.
Jeden. On nas goni, on nas goni.
Też tak proszę.
Ratunku! Impostor nas goni!
D jak Marzena.
On nas goni, Karol. Ej, goni teraz różowego.
Nie. Nie. Ale jesteś pewien, że to on?
Chodź, chowaj się, tak.
4400 Piotr.
Bo przy ciele był.
No.
Widzisz? Zabił różowego.
Spójrz.
Na naszych oczach.
<laughs> Znasz ten fragment koła doskonale. Ale tym razem nagrodę.
D jak Damian.
Zestaw porcelany do kawy, proszę.
Porcelana. D jak Damian.
Świetnie, świetnie, świetnie. Proszę nagrodę zabrać z koła.
O,
No i
Widzisz? Mówiłem ci, mówiłem ci. On zabija na oczach ludzi.
Piotrze. I oczywiście kto
przecież on nie umie w to grać.
wygrać musi.
Bo on chyba nie wie jeszcze, że się nie zabija przy innych, bo wtedy się wyda.
To co, twój fragment koła, Piotr?
Kremowy oczywiście nie zagłosuje, bo nie wie.
3400. Popatrz.
Nie, no musisz do niego. No ja jak na mnie!
No znowu! Znowu remis!
H jak Henryk.
Nie, no nigdy nie wygramy w ten sposób.
Łukaszu.
Nie.
Zero, ale
Przecież on zabije wszystkich.
No i teraz za mną leci.
to się zmieni. Popatrz.
Kliknij guzik, jak będziesz mógł.
No po co mnie goni?
Nikt cię nie goni, chodź tu.
Gdzie jesteś?
Biegnij do security, security, security.
Nie, szkoda, stop, ale
Ej, tu jest jakiś latający nóż.
totalnie. Dzięki temu Kasia ma kolejną szansę.
Security chodź.
400.
Ale chłopie, on mnie goni.
W jakiej
Dobra, to idź tak, uciekaj tak, że security chodź.
O, zostawił mnie.
ta kwota się powiększy o
Teraz se udaje, że robi zadanie.
A!
O, tu jest!
Chodź!
Zabił!
Zabił jeszcze tego! I zgłosił. No to jest szary, panowie,
Kogo on zabił?
Tak! Znowu na moich oczach zabił!
No na moich też! Na oczach widzowie też to zauważyli.
Chłopie, trzy razy...
Widzowie, potwierdźcie to w komentarzach.
Poczekaj, trzy razy z rzędu zabił na moich oczach typu.
Ej, widzowie, potwierdźcie to w komentarzach, że widzieliście to.
Trzy razy z rzędu.
Widzieliście to wszystko. Co nie?
Głosuj na niego, kurde.
Zagłosowałem. Oby tym razem przegłosowano na niego.
Będzie to 500 zł prawdopodobnie, chyba
Jest!
W końcu. Ja pieprz.
Naura!
Nara, impostorze.
I co ty sobie myślałeś, że wygrasz?
Trzeba było wpierw mnie rozwalić albo Darwina, to wtedy by było...
No dokładnie.
Mieliśmy szans na nie jakichś randomów rozwalać.
No właśnie.
Mówiłem grajcie, nie, a ci wszyscy mi nie wierzyli.
No, i jeszcze ciebie próbowali zgłosić.
No.
Proszę o spółgłoskę. Ci jak ćma. Mamy ci.
Jak ty byłeś niewinny. Jak wszyscy widzieli, że to on.
500 zł wpada na konto.
A oni udawali, że jest niewinny.
Obok ciebie od kolejnego zakręcenia jest aktywny. Proszę. Spróbuję odgadnąć hasło. Tak, nie chcesz przegryźć.
Dobra, jak coś to będzie ostatnia gra, Karol, dobra?
Czemu?
No kończymy, nie? Bo ile tam masz już tego odcinka?
26 minut.
No to jest już trochę nawet tak długo, nie? 4 gry zagrane, nie?
No. To widzowie, po tej rundzie kończymy.
Wygrałeś 500 zł, masz
Dobra.
Już za chwilę z Izunią w podsumowaniu. Zapraszam.
Nic. O! Kogoś widziałem. Zabił mnie! Kto?
Izuniu, musisz coś powiedzieć.
A ja wiem? Nie wiem.
Ty mnie zabiłeś!
Nie.
Nie wcale. Tylko ty byłeś w monitoringu.
Nie.
Trochę nam przykro, że
Nie, nie zabiłem cię.
Pa, teraz będzie udawał, że robi zadania.
Nie zabiłem cię. <laughs> Jak nie? O, zgłosili cię.
Cieszymy się, że tak mówisz,
No, teraz jeszcze będzie udawał, że robi zadania.
Mam nadzieję, że nas wrócicie może za jakiś czas. Kto wie.
Serdecznie. Jeszcze raz dziękujemy za pobyt i za wspaniałą grę. Łukasz, wszystkiego?
No natrzaskałeś tych rund tych zwycięstw.
Jaki oskarża Górskiego, jak dobrze wie, że to on.
Bo nie będę głosował na samego siebie, chłopie.
No bo na samego siebie nie można.
A w gotówce wygrałeś w naszym programie
No właśnie.
To jest nieuczciwe.
4400 zł. Brawo. Gratulujemy serdecznie. A jeśli chodzi o nagrodę?
I zestaw gier planszowych. To grajmy, kochani, bo
Lecimy!
Jest!
Kurde.
Jest!
Co?
Gramy dalej!
Jesteś impostorem.
Skąd wiesz?
Bo to ty mnie zabiłeś.
No tak.
Przyznałeś się. Teraz cię będę...
No i tak nic nie możesz zrobić.
Zanim pójdziesz do Louisiany, to jeszcze jedno zadanie testowe.
No wiem, to dlatego będę cię teraz straszył, bo jestem duchem.
No, zapewne więcej, ale dwa. Ale to jest świetne.
No to straszne.
No i wszystko jest.
Ja gonię tego typa.
Bardzo proszę.
Jaki?
Gdzie on to jest?
Podejrzewam, że się zrewanżował...
Koperta odpada i podaję ci kategorię.
Mówiłem!
Zjawiska paranormalne.
Podejrzewam, że się na mnie zrewanżowałeś za to, że ja cię zabiłem na początku.
No?
5 spółgłosek, jedna samogłoska.
Ale przecież cię przeprosiłem.
To nasza propozycja. Są pięknie R, S, T, L, N oraz M.
Jaki chłop! Zabił przy koledze. I teraz on cię zgłosi. No i dobra, jesteś skończony.
Dzięki żółtej karcie 4 spółgłoski i jedna samogłoska.
Czemu?
Bo on to widział. Jeszcze zamknął drzwi.
K, Z, A. Mhm.
Koniec.
Dobra, teraz musisz wentować. Albo po prostu.
Z oraz A. Drogi Łukaszu,
No i gdzie ty teraz jesteś?
Widział mnie ktoś?
Nie.
Widział mnie ktoś, kurde?
zjawiska paranormalne, 9 sekund start.
Nie. Chyba że jakiś duch.
Dobra, jeszcze jednego fraga muszę zrobić.
Bravissimo, bravissimo, bravissimo.
Nie, no on to wygra.
A kto został? Gdzie? O, tutaj jest typek jakiś.
Świetnie, bardzo dziękuję.
No i gościu, on go zabije i koniec. Przegrałem.
Moment, otwieranie koperty.
Mogę go killnąć, ale nie uda się.
I oby się nie udało.
Uda się.
400 zł.
Dawaj fioletowy! No fioletowy, on cię zabije!
Siedmiu.
Nie, no super.
S.
Dajesz jeszcze 15 tysięcy.
Brawo. W sumie 19 400 zł.
<laughs> Taki był właśnie koniec naszego odcinka.
Dziękuję. Jedną nagrodę gratuluję. Łukaszu, zostań z nami.
Dobra, kończymy właśnie, widzowie, taki fajny odcinek, co nie?
No.
Poczekaj sobie,
To jeżeli byście chcieli więcej takich odcineczków, to piszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, no i naura!
No.
Sprawę zostawi się No.
Dobra.